Cześć, jestem Julia, jestem koordynatorem regionalnym Akademii Nowoczesnego Patriotyzmu. Akademia to największa w Polsce kuźnia projektów społecznych. Dołącz do nas.
Cześć, nazywam się Tomek. Od kilku lat jestem wolontariuszem Akademii Nowoczesnego Patriotyzmu, w ramach której prowadzę zajęcia w bocheńskich szkołach średnich. Akademia Nowoczesnego Patriotyzmu to wspaniały projekt skierowany do młodzieży, który pozwala jej się zaangażować i działać lokalnie na rzecz swojego środowiska. Zachęcam Was bardzo serdecznie do udziału w tegorocznej edycji Akademii.
Jak dołączyć do Akademii Nowoczesnego Patriotyzmu? Wystarczy wypełnić formularz dostępny na naszej stronie internetowej, a później koordynator regionalny odezwie się do Państwa. Serdecznie zapraszamy.